Beautiful and battered into the forest, cry you and give me what I got. Goodbye so long, I don't know if this is right or wrong. I'ma give it up where I belong, 'cause every stage is playing our song. Goodbye, my love, you are everything my dreams made of. You'll be prince and I'll crying dog. If I only want.
Siemano, mamy rano! Dzisiaj taki film w niedzielę z uprawy pod Łubin, na nowo nabytej działce, gdzie był vlog z orki. Yy, czemu karatem? Bo działka oddalona jest ponad dwadzieścia kilometrów od chałupy i przyjechałem od razu, no od razu zrobić poprzeczniaki. Yy, no i nie będę jeździł dwa razy jechać po agregat, no bo pod Łubin ładnie jest zaorane. O, zobaczcie, można by powiedzieć, że stół, no ale pod Łubin wolę lekko to wszagę przeciągnąć, bo nie wiem jaki będzie rok. Tu jest dobra w miarę ziemia. Yy, jak ten łubin nam urośnie, bo łubin nieraz rośnie w kolano, nieraz w kostkę, no i trzeba po prostu wtedy header od kombajnu położyć na sam dół. Yy, no i nic, dobra, biorę kamerę na głowę i idę przestawić karata, bo poprzeczniaki robiłem, tam część łąki zaorałem.
E, z osiemdziesiąt arów i po prostu musiałem go spłyconego, ty, wał dałem głębiej, na cięgle go wykręciłem, żeby do tyłu, żeby mi się nie zapychał. Dobra, biorę gołkę na łeb i idziemy. Opla. Widać dobrze? Dobrze widać, musi być dobrze. No. Ale się gdzieś upierdzielił. Znaczy się Szoko go upierdzielił. E, dobra, tam już bolce sobie przełożyłem, żeby was nie nudzić. Górne bolce do góry dałem. O, cyk. I będzie płyciej. To tylko aby ruszyć to troszkę tą ziemię. Szkoda, że nie Horsch. Mieliśmy brać Horscha, ale jakoś tak padło na Lemkena, nie wiem czemu. Horsch ma fajnie na siłownikach, jak w siłowniku, na klipsach, tylko cyk, cyknąłby siłownikiem, klipsy by włożył. No, lepiej to rozwiązane trochę jest, ale jak to się mówi, z czasem maszyna się zużyje, siłowniki będą ciec, więc yy, jak to się mówi, prosta metoda chyba będzie bardziej żywotna. A ileż tego wychodzenia? Raz kiedyś trzeba przestawić. Dobra, teraz musimy skręcić cięgło jeszcze, bo jest do tyłu go dałem. Ale wieje, ja pierdzielę. Dobra. I ogień. Lekko w szagę zrobimy. Yy, tutaj nawet nie jest yy, miękko, bo ja orałem na osiemnaście dwadzieścia centymetrów raptownie. Dobra. No i rura, panowie. E, no chyba uprawię to całe. Elegancko będzie. Bomba. E, żadne chwasty, ziele karat nie wyrzuca. Tak trzynaście i pół na godzinę jadę na tysiąc pięćset obrotów. Nie ma ciężko w ogóle, co to trzy metry do takiego byka, płyciutko. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Tu jest trochę lżejsza ziemia, tutaj z tyłu i tam jest lepsza ziemia. No, u nas ogólnie wszystkie pola mozaikowe są. Yy, jak to się mówi, jedni płaczą, że mają piaski, a inni płaczą, że mają gliny, że muszą trzydzieści razy uprawiać. E, tutaj teoretycznie jakbym siał, je, bo ja chciałem siać jęczmień jary, to bym w życiu tego pola nie uprawiał. Bo jest do przyjęcia praktycznie, można by powiedzieć, orka. A łubin to łubin, no kurczę, nieraz kosiłem łubin taki, że no nieraz kosa nie łapała. I trzeba uprawić.
Wilgoć w miarę jest. Aż nawet za duża, to musi przeschnąć do siewu, łubin nie lubi. Je... Jedni mówią i książka pisze, że łubin wysiewać jak najwcześniej. No, teoretycznie ja mam sprawdzone, że im z łubinem się poczeka, w ciepłą ziemię go wsadzi, on wtedy rośnie, jest nie do zatrzymania. A jeżeli on skiełkuje nam teraz i przyjdzie zimno, to on taki jest ala zahibernowany, on nie rośnie, nie podoba mi się to. Także mam sprawdzone, nie każdego, nie u każdego ta metoda się sprawdza, inni się ją wcześniej widzę. No ja w tym roku decyduję się na późniejszy siew tego łubinu. Yy, zobaczymy. Miałem wcześniej łubiny siane co roku. No nie podobały mi się one, jak to się mówi, no były troszkę yy, takie no dziwne, dziwne, nie rósł. Yy, łubin będę, jakie odmiany będę łubinu siał? Tutaj chciałbym, aby starczyło mi cała odmiana, odmiana Zeus. A mam jeszcze odmianę Dalbor. Zobaczymy, jak to będzie. No łubin mam do czyszczenia. Yy, będę zaprawiał go jeszcze nitraginą. I co jeszcze mogę powiedzieć? No norma wysiewu, nie wiem, siła kiełkowania się bada. Jeszcze wam nic nie powiem, to po prostu przy siewie wam powiem co i jak. Dalbor jest no drobny, drobne nasiona ma, także dawka wysiewu na pewno będzie dużo, dużo mniejsza. E, no dobra, uprawiamy. Może jakieś kilka ujęć z zewnątrz zrobię. No i tu nie ma co gadać o uprawie, no. No co, no wiecie, traktor dwieście trzydzieści koni, ja jestem Szoko, siemano, nie, jest rano. Czemu rano nagrywam? No bo rano jeszcze nikt mnie nie zdenerwował. No i jest wela do nagrywania. Jest niedziela, wrzuciłem na, na, na swój kanał, na społeczności, yy, na YouTubie zdjęcie, że w niedzielę jestem na polu i burza mózgów się obudziła. Jak to ty pracujesz w niedzielę, że niedzielna praca w gówno się obraca? To teraz słuchajcie mnie uważnie. W tej chwili wyłączać komputer, bo jest niedziela, no i co robicie? Wykonujecie czynność, tak? Co robicie? Co robisz? No siedzisz przy komputerze. Ja też wykonuję czynność. Co robię? No yy, uprawiam. Czyli yy, jakby to yy, popatrzeć yy, z tej perspektywy, to ty robisz i ja robię, tak? I każdo, każda czynność może zostać yy, nazwana, odebrana przez każdego jako praca, no.
Skoro e, ktoś mówi, to kiedyś pamiętam pod filmem e, Słomka chyba, pozdro Słomuś, jak oglądasz, e, też była <laughs> burza mózgów, kurde, tych inaczej. E, też było problem, że Słomuś se pryska w niedzielę. Gówno was to obchodzi, co my robimy, tak? No nie chcecie, to nie róbcie. No teraz taki wam przykład podam. E, e, zawód e, taksówkarz, co on robi? Jeździ samochodem. No i teraz sobie e, jest niedziela i jedziecie gdzieś sobie z rodzinką samochodem. Jedziesz samochodem, wykonujesz czynność. No chole, chłopie, no pracujesz, no wysiadłeś z samochodu, nie ma je jechania gdzieś. Na wczasy, czy gdzieś się przejechać tak na głupie lody do miasta, czy coś. Nie, nie, nie. No, słuchajcie ludzie, no takie głupie gadanie, bo nikt w niedzielę się nie dorobił, no. Każdy pracuje kiedy chce, a jak wiecie, yy, naszym rolnictwem steruje pogoda i myślicie, że co, że ja nie wolałbym sobie pójść yy, z rodziną na spacer albo posiedzieć w domu? Pobawić się z synem? No, no zastanówcie się trochę, co? Co piszecie? Nie to, żebym się bronił, bo ja w dupie mam za przeproszeniem to, co piszę, tylko yy, też dużo pod innymi filmami była taka masa komentarzy. Niepotrzebne te komentarze są. No, tak jakby człowiek e, miał, nie wiem, dogadać wszystkim, no to, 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 to życie by nie miało sensu w ogóle, drodzy widzowie. Także, także więc, no, kto chce, niech sobie pracuje. I tak coś dopowiem. E, jak ty będziesz, e, drogi widzu, co hejtowałeś mnie, że robię w niedzielę, ty będziesz w tygodniu zapierdzielał, a ja se w tygodniu pojadę nad morze. A, głupio? A, nie głupio, no właśnie. Dlatego trzymajmy się razem, bo hejtowanie nikogo nic nie zmieni, że ktoś mi napisze, bo co, ja przestanę robić w niedzielę? Ktoś mi sprawi tym przykrość? No proszę cię, drogi widzu, no. Nie, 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 ja? Co ty? Dobra, ładnie słoneczko wyszło. Fajnie obsusza mi, bo rano była taka zupka. Fajnie to owiewa, ziemia się ładnie nagrzeje. Dzisiaj mamy niedzielę, w środę planowane jest tutaj sianie. No jak wspominałem, łubin będzie zasiany. O, fajnie się kurzy, karacik super robotę robi, jeżdżę lekko w szagę. Jeszcze no, pole jeszcze z rok w naszych rękach i będzie, dojdzie do ideału.
No. No i nic, zobaczymy, co ten rok przyniesie z łubinem, bo u mnie łubin w tamtym roku sypał trzysta kilo. <laughs> Zobaczymy, jak będzie w tym roku. No trzeba robić stale. Maksymalnie łubinu mieliśmy dwie i pół tony. Teoretycznie jęczmień jari chyba byłby lepszym rozwiązaniem, ale jak przyjdzie taka susza, to chociaż i dopłata zostanie na jakieś co nieco. Dobra, trzymajcie się i róbcie w niedzielę, a się dorobicie. Ja się dorobiłem w niedzielę, zobaczcie, czym jeżdżę. Także jak ktoś mówi, że nikt w niedzielę się nie dorobił, no to niech tak sobie myślą, nie? I niech leżą tymi dopami na kanapach. No, dobra, trzymajcie się i do zobaczyszka. A, no i jeszcze, bo robisz w niedzielę. Nie mam dziesięć hektarów, panowie. Nie mamy. Robimy wszyscy razem. Dzisiaj chłopaki na przykład drugie dawki nawozu sieją. Coś wam pokażę po karacie, jak noga siada, a po orce jak siada. To jest różnica. Będzie czerwony case miał lżej z siewnikiem, pole będzie równiejsze. No, ja trochę pobiegałem, nagrałem coś pod muzykę. Pobiegałem, parę razy wyszedłem, postawiłem kamerę i... A no i jeszcze bym zapomniał, e, taka prośba do posiadaczy case'a Optuma dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, no ogólnie Optuma, albo do e, osób, które pracują na takich traktorach w firmach albo u rolników. Chciałbym o taką rzetelną e, opinię na, na te trak-, no, rzetelną opinię o tych traktorach. Czy to się psuje, czy to chodzi, e, jak to pali. No także jeżeli ktoś jeździ i mnie ogląda, to czy na priv, czy na priv, czy na Facebooka się odezwie do mnie, czy w komentarzu da jakąś, no nie wiem, taką no rzetelną opinię o, ty, o tej maszynie, albo o nowych case'ach czy New Hollandach z serii T siedem dwieście trzydzieści koni. No, bo coś się szykuje, no. Ale nie teraz jeszcze, jeszcze poczekacie. Dość długo. Dobra, trzymajcie się, na razie.